Kraina bajek. Kacper i rozmowny telefon. Kacper biegł przez zatłoczone ulice miasta, gdy nagle jego telefon zaczął wibrować w kieszeni. Nie teraz! Sapnął, próbując przebić się przez tłum. Jednak wibracja przeszła w coś znacznie bardziej irytującego. Telefon wydał dźwięk przypominający skrzeczenie papugi. Serio? Wykrzyknął Kacper, zatrzymując się na środku chodnika. Wyciągnął telefon i spojrzał na ekran. Aktualizacja systemu zakończona. Witaj, Kacper! Kacper uniósł brwi. Co do... Siemanko, Kacper, jak leci? Rozległ się głos z głośnika. Kacper zamarł, przyciągając spojrzenia przechodniów. Kto mówi? Zapytał, rozglądając się dookoła. To ja, twój wspaniały, niepowtarzalny smartfon. Odparł telefon, brzmiąc dumnie. Kacper zmarszczył czoło. Mój telefon gada? To jakiś żart? Może ukryta kamera? Ej, ja tu się z tobą witam, a ty mnie od razu obrażasz. Nowa aktualizacja pozwala mi mówić, więc mam parę spraw do obgadania. Westchnął telefon jakby urażony. Jakich spraw? Kacper spojrzał na urządzenie podejrzliwie. No na przykład, dlaczego ciągle zostawiasz mnie z 5% baterii? Przecież to tortura, człowieku. Gdyby telefony mogły płakać, ja bym się już rozpłakał. Kacper zaśmiał się nerwowo. Czy właśnie narzekasz na stan baterii? Serio? Owszem. I jeszcze coś. Mógłbyś przestać googlować, dlaczego koty patrzą w ścianę o 3:00 nad ranem? To niepokojące. Nawet dla mnie, powiedział telefon z pełnym politowania westchnieniem. To moje życie. Robię, co chcę. Kacper zmarszczył brwi. Ta jasne. A kto tu pracuje bez przerwy, żebyś mógł robić dziwne selfie w windzie albo sprawdzać prognozy pogody na Hawajach, choć mieszkasz w deszczowej Polsce? Skwitował telefon. Przepraszam, nie wiedziałem, że cię to tak boli. Kacper poczuł się trochę winny. Spoko, ale mógłbyś mi sprawić jakieś fajne etui. Wiesz, coś, co mnie ochroni, bo po ostatnim upadku na chodnik wciąż mam flashbacki, skarżył się telefon. Kacper pokiwał głową. Dobrze, obiecuję, że kupię ci etui. Coś jeszcze? Tak, przestań wysyłać te żałosne wiadomości do Anki. Hej, co tam? To aż boli. Potrzebujesz lepszych tekstów, kolego. Zaśmiał się telefon. Kacper zasłonił twarz dłońmi. Nie wierzę, że mój telefon właśnie mnie krytykuje. To konstruktywna krytyka, człowieku. Słuchaj, lepiej napisz. Hej, Anka, może wyskoczymy na kawę? Proste i działa, doradził telefon z dumą. Kacper się zawahał, ale po chwili stwierdził, może masz rację, ale jak mam cię słuchać, skoro jesteś tylko kawałkiem plastiku? Plastiku? O nie, obrażasz moje podzespoły, zaoponował telefon teatralnym tonem. A teraz biegaj dalej, bo się spóźnisz na to ważne spotkanie. Ruszaj się, leniuchu.
Kacper westchnął i pobiegł dalej, aż wpadł do windy, gdzie akurat stała Anka. Cześć, Kacper! Rzuciła z uśmiechem. Kacper przełknął ślinę. Cześć, Anka! Zaczął niepewnie. Szybko, mów jej o kawie! Szepnął telefon. Anka spojrzała zdziwiona. Mówiłeś coś? Kacper zaczerwienił się jak burak. Tak, może poszlibyśmy kiedyś na kawę. Anka zaśmiała się lekko. Chętnie. Bum! Mówiłem, że zadziała! Wykrzyknął telefon triumfalnie. Kacper spojrzał na Ankę z ulgą i szepnął do kieszeni. Dzięki, przyjacielu. Nie ma za co, ale pamiętaj, ja jestem tu szefem, dodał telefon z samozadowoleniem. Kiedy Kacper wrócił do domu po tym zwariowanym dniu, usiadł na kanapie. To była istna jazda bez trzymanki, stwierdził. To dopiero początek, odpowiedział telefon tajemniczo. Zainstalowałem ci aplikację do nauki tańca. Musisz się przygotować na sobotnią imprezę. Czekają cię kroki samby, mistrzu. Kacper spojrzał na telefon z niedowierzaniem. Tańce? Serio? Oczywiście. Zaufaj mi, to będzie hit wieczoru, ale na razie naładowanie mnie nie zaszkodzi. Inaczej zamienię się w ciężarek do papieru. Kacper zaśmiał się i pokręcił głową. No dobra, wygrałeś. Podłączam cię do ładowarki. Dobranoc, gadający cudzie techniki. Dobranoc, mistrzu chaosu. Do zobaczenia rano. Może jeszcze się czegoś nauczę w nocy. Na przykład, jak cię lepiej pilnować. Kacper tylko przewrócił oczami i położył się spać, gotów na kolejne przygody z jego nadzwyczaj rozmownym telefonem.